Orzechy to jedna z najpotężniejszych broni przeciwko insulinooporności. Przez lata wmawiano ludziom, że należy unikać orzechów ze względu na ich tłustość, ale oto szokująca prawda. Właściwe orzechy nie tylko chronią serce, lecz dosłownie mogą przeprogramować swoje komórki, czyniąc je bardziej wrażliwymi na insulinę. I dziś ujawnię top pięciu orzechów, które każdy diabetyk lub osoba z prediabetesem powinna włączyć do swojej codziennej diety już teraz. Zostań ze mną do końca, ponieważ orzech numer jeden jest tak potężny, że firmy farmaceutyczne wolałyby, abyś nigdy się o nim nie dowiedział. Ale zanim przejdziemy do materiału, napisz w komentarzach poniżej, który orzech jest twoim ulubionym. Kliknij przycisk lubię to i zasubskrybuj, ponieważ to, czego się dziś dowiesz, może całkowicie zmienić twoje podejście do kontroli zdrowia. Orzech pięć. Migdały. Ten na pierwszy rzut oka zwyczajny orzech w rzeczywistości jest prawdziwym darem natury i niedocenianie jego siły byłoby ogromnym błędem. Mi to nie tylko chrupiąca przekąska, to jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakie można dodać do codziennej diety, jeśli chcesz przejąć kontrolę nad poziomem cukru we krwi i chronić organizm przed skutkami insulinooporności. Co czyni go tak wyjątkowym? Przede wszystkim zawartość magnezu. Ten minerał to klucz do tego, jak komórki reagują na insulinę. Im wyższa wrażliwość komórek, tym łatwiej glukoza z krwi przenika do ich wnętrza i jest wykorzystywana jako energia, a to oznacza, że poziom cukru pozostaje stabilny. Niedobór magnezu to jak zepsuty zamek, insulina jest, ale komórki się nie otwierają. Migdały pomagają ten zamek naprawić, przywracając organizmowi zdolność prawidłowego wykorzystania insuliny. Ale magnez to dopiero początek. Migdały zawierają ogromną ilość błonnika, który działa jak hamulec dla cukru. Kiedy je szybkie węglowodany, poziom glukozy we krwi gwałtownie skacze i właśnie takie skoki są szczególnie niebezpieczne dla diabetyków. Jednak gdy do posiłku dodasz garść migdałów, sytuacja wygląda inaczej. Błonnik spowalnia proces trawienia, cukier trafia do krwi stopniowo, bez gwałtownych wzrostów i spadków, a organizm otrzymuje stabilny strumień energii. To oznacza mniej zmęczenia, mniej rozdrażnienia i więcej równowagi w ciągu dnia. Co więcej, błonnik poprawia pracę jelit, a naukowcy coraz częściej łączą zdrowie flory jelitowej z kontrolą poziomu cukru. Kolejną zaletą migdałów są ich zdrowe tłuszcze. Tak, to tłusty orzech, ale nie należy się tego obawiać. Tłuszcze, które zawierają, to głównie nienasycone kwasy tłuszczowe, niezbędne dla zdrowia serca i naczyń. Osoby z cukrzycą są w grupie podwyższonego ryzyka chorób sercowo-naczyniowych, dlatego produkty, które jednocześnie stabilizują cukier i chronią serce, powinny być priorytetem. Kwasy omega i jednonienasycone kwasy tłuszczowe obecne w migdałach obniżają poziom złego cholesterolu, zmniejszają stan zapalny naczyń i pomagają zachować ich elastyczność. To oznacza, że dodając migdały do diety, działasz na dwóch frontach jednocześnie, kontrolujesz cukrzycę i zapobiegasz chorobom serca. Nie można też zapominać o przeciwutleniaczach, w które migdały są niezwykle bogate, a szczególnie o witaminie E. To potężna substancja chroniąca komórki przed stresem oksydacyjnym, procesem, który u diabetyków rozwija się wyjątkowo szybko. Stres oksydacyjny uszkadza tkanki, przyspiesza starzenie, niszczy naczynia i zakończenia nerwowe. Witamina E działa jak tarcza, która zatrzymuje te procesy i pomaga komórkom się regenerować. Wyobraź sobie, z każdym kęsem jakbyś dokładał cegiełkę do ochronnego muru wokół swojego organizmu. A, a teraz spójrzmy na praktyczną stronę. Migdały są niesamowicie wygodne. Można jeść je na surowo, lekko namoczone dla miękkości albo dodawać do najróżniejszych potraw. Wyobraź sobie, poranek zaczynasz od owsianki posypanej plasterkami migdałów. To nie tylko pyszne, to strategiczne śniadanie, które pracuje na twoją korzyść przez cały dzień. Albo smoothie z mi i jagodami, potężny energetyczny koktajl, który doda sił i jednocześnie nie podniesie poziomu cukru we krwi. Nawet zwykłą przekąskę w ciągu dnia, gdy ręka sięga po ciastko lub słodycze, można zastąpić garścią migdałów. Różnica będzie ogromna. Zamiast skoku cukru otrzymasz stabilny zastrzyk energii. Badania potwierdzają, że osoby, które regularnie jedzą migdały, nie tylko lepiej kontrolują cukier, ale także rzadziej zmagają się z nadwagą. Dlaczego? Bo migdały na długo sycą. Ich tłuszcze i białka pomagają mózgowi szybciej otrzymać sygnał jestem najedzony niż po słodkim batoniku. To zmniejsza chęć do przejadania się, pomaga regulować apetyt i utrzymać wagę pod kontrolą, co dla diabetyków ma kluczowe znaczenie. Nadwaga nasila insulinooporność, a jej redukcja sprawia, że komórki stają się bardziej wrażliwe na insulinę. I co najbardziej inspirujące, rezultaty pojawiają się szybko. Już po kilku tygodniach zaczynasz zauważać, że poziom cukru we krwi jest stabilniejszy, że poranne zmęczenie znika, a energia utrzymuje się dłużej. Po kilku miesiącach poprawy widać także w wynikach badań. Spada poziom cukru na czczo, poprawiają się wskaźniki cholesterolu, a lekarze dziwią się, jak bardzo ustabilizował się twój stan. Dlatego migdały nie mogą być traktowane jedynie jako przekąska. To narzędzie, to strategiczny sojusznik, to produkt, który dosłownie pomaga przeprogramować twój organizm. I jeśli jeszcze nie włączyłeś ich do swojej diety, zacznij już dziś. Kup naturalne, niesolone, nieprażone migdały i jedz przynajmniej garść każdego dnia. Ten mały krok może zmienić twój metabolizm, twoje samopoczucie i nawet twoje przyszłe zdrowie. Migdały to nie tylko orzech. To twój naturalny lekarz i niezawodny partner w walce z cukrzycą.
Orzech cztery. Orzechy włoskie. Spójrz na ich kształt. Naprawdę przypominają ludzki mózg i to nie jest przypadek. W naturze często spotykamy takie podpowiedzi. Produkt, który wygląda jak dany organ, przynosi właśnie temu organowi szczególne korzyści. Ale w przypadku orzechów włoskich nie chodzi tylko o mózg. Te mózgowate orzechy to prawdziwe elektrownie, pełne kwasów tłuszczowych omega trzy, antyoksydantów i białka roślinnego. Oddziałują jednocześnie na wiele układów w organizmie, zmniejszają stan zapalny, poprawiają wrażliwość komórek na insulinę, wzmacniają serce i odżywiają układ nerwowy. Dla diabetyków i osób z predyspozycją do cukrzycy to produkt pierwszej potrzeby, ponieważ rozwiązuje kilka problemów naraz: wahania cukru, procesy zapalne, słabe naczynia i wysoki cholesterol. Najcenniejszą cechą orzechów włoskich jest zawartość kwasów tłuszczowych omega trzy. Te unikalne substancje redukują stany zapalne w organizmie, a przewlekłe zapalenie to główny wróg osób z insulinoopornością. Sprawia, że komórki stają się mniej wrażliwe na insulinę, zaburza pracę trzustki i stopniowo niszczy naczynia krwionośne. Dodając orzechy włoskie do diety, pomagasz organizmowi ugasić ten ogień od środka, który powoli niszczy tkanki. W efekcie komórki zaczynają lepiej reagować na sygnały insuliny, poziom cukru we krwi stabilizuje się, a organizm czerpie więcej energii z glukozy zamiast magazynować ją w postaci tłuszczu. Na tym jednak korzyści się nie kończą. Regularne spożywanie orzechów włoskich potrafi znacząco obniżyć poziom cukru na czczo, a także poprawić profil lipidowy krwi. Badania pokazują, że u osób, które jedzą orzechy włoskie kilka razy w tygodniu, spada poziom złego cholesterolu, a równocześnie rośnie poziom dobrego cholesterolu. Dla diabetyków to szczególnie ważne, ponieważ wysoki cukier i wysoki cholesterol często działają w parze, niszcząc naczynia, serce i wątrobę. Orzechy włoskie działają więc jak dwa w jednym, i przeciw cukrowi, i przeciw cholesterolowi. Dodatkowo zawierają mnóstwo antyoksydantów, takich jak witamina E i polifenole. Te substancje działają jak potężni obrońcy komórek, blokując destrukcyjne działanie wolnych rodników. U diabetyków stres oksydacyjny rozwija się szybciej i mocniej niż u osób zdrowych i właśnie on przyspiesza starzenie, uszkadza siatkówkę oka, zakończenia nerwowe i naczynia. Ale jeśli w diecie obecne są orzechy włoskie, komórki dostają tarczę, która chroni je przed zniszczeniem. W efekcie zmniejsza się ryzyko powikłań cukrzycy, takich jak retinopatia cukrzycowa, neuropatia czy problemy sercowo-naczyniowe. A teraz wyobraź sobie praktyczne zastosowanie. Orzechy włoskie są uniwersalne i pasują zarówno jako przekąska, jak i dodatek do potraw. Można je jeść na surowo, lekko podprażone, dodawać do sałatek, kasz czy koktajli. Na przykład garść orzechów włoskich z jabłkiem lub z naturalnym jogurtem to idealna przekąska, która nie wywoła skoku cukru, nasyci organizm i da energię na długo. Wieczorem można je dodać do sałatki z warzywami i oliwą z oliwek. Taki posiłek będzie pracował na korzyść serca i naczyń, a nie przeciwko nim.
I co najbardziej inspirujące, efekty regularnego jedzenia orzechów włoskich pojawiają się dość szybko. Już po kilku tygodniach poziom cukru na czczo staje się bardziej stabilny, poprawia się ogólne samopoczucie, a uczucie ciągłego zmęczenia znika. Po kilku miesiącach zmiany widać także w wynikach badań, spada cholesterol, normalizuje się ciśnienie, naczynia stają się bardziej elastyczne. Ludzie często mówią, że zaczynają czuć się młodziej od środka i to nie jest tylko figura retoryczna, ale realny efekt działania orzechów włoskich. Ale jest jeszcze jedna niezwykła rzecz. Orzechy włoskie są dobre nie tylko dla ciała, ale i dla mózgu. Badania pokazują, że ich regularne spożywanie poprawia pamięć, koncentrację, a nawet nastrój. Dla osób z cukrzycą to szczególnie ważne, ponieważ wysoki poziom cukru z czasem uszkadza układ nerwowy i obniża zdolności poznawcze. Okazuje się więc, że orzechy włoskie to pokarm, który jednocześnie leczy ciało i wspiera jasność umysłu. Dlatego jeśli chcesz jednego prostego, dostępnego i niezwykle potężnego produktu w swojej diecie, niech będą nim orzechy włoskie. Zacznij od małej garści dziennie, a wkrótce poczujesz różnicę. Będą pracować dla ciebie przez całą dobę, redukując stan zapalny, stabilizując cukier, wzmacniając serce i chroniąc mózg. Orzechy włoskie to nie tylko przekąska. To twój naturalny lekarz, sojusznik i obrońca, który pomaga walczyć z cukrzycą i żyć dłużej, zdrowiej i pełniej energii. Orzech trzy. Pistacje. Te małe, zielone klejnoty często postrzega się jedynie jako pyszną przekąskę do kieliszka wina lub element świątecznego stołu, ale w rzeczywistości mają one niezwykle silne właściwości lecznicze, o których większość ludzi nawet nie wie. Pistacje to nie tylko orzechy dla przyjemności, to prawdziwe narzędzie do odbudowy metabolizmu, wzmocnienia organizmu i walki z insulinoopornością. Coraz częściej naukowcy nazywają je orzechami dla diabetyków, ponieważ właśnie one wykazują zdumiewające rezultaty w kontroli poziomu cukru, poprawie metabolizmu i redukcji stresu oksydacyjnego, głównego niszczyciela komórek. Najważniejsze, co warto wiedzieć, to fakt, że pistacje bezpośrednio poprawiają przemianę glukozy. Oznacza to, że po ich spożyciu organizm znacznie skutecznie wykorzystuje cukier dostarczany z pożywieniem, zamiast pozostawiać go we krwi, co prowadzi do groźnych skoków. Badania wykazują, że regularne jedzenie pistacji sprzyja obniżeniu poziomu cukru na czczo, a także poprawia reakcję organizmu po posiłku. Insulina zaczyna działać precyzyjniej, a komórki stają się bardziej wrażliwe na jej sygnały i ten efekt stopniowo się nasila. Mówiąc prościej, jeśli insulina to klucz otwierający drzwi dla cukru, to pistacje pomagają naprawić zamek, by działał prawidłowo. Na tym jednak ich działanie się nie kończy. Pistacje zmniejszają stres oksydacyjny, który u diabetyków jest zawsze podwyższony.
Wyobraź sobie komórkę, wewnątrz której panuje chaos, nadmiar cukru, toksyny i wolne rodniki niszczą jej struktury niczym młoteczki uderzające od środka. To właśnie prowadzi do stanów zapalnych, starzenia, uszkodzeń naczyń i nerwów. Pistacje zawierają jednak antyoksydanty, polifenole i karotenoidy, które gaszą ten pożar. Uspokajają komórki, odbudowują ich wewnętrzne środowisko, a w efekcie insulina znowu zaczyna działać tak, jak powinna. To nie tylko teoria, to potwierdzają badania. U osób regularnie jedzących pistacje spada poziom markerów stresu oksydacyjnego i zapalenia. Pistacje są też niezwykle korzystne dla serca i naczyń. Obniżają poziom złego cholesterolu, podnoszą poziom dobrego i wspierają normalizację ciśnienia krwi. A przecież właśnie problemy naczyniowe są najgroźniejszymi powikłaniami cukrzycy. Dodając garść pistacji do codziennej diety, jednocześnie dbasz o poziom cukru i chronisz serce. To prawdziwy efekt dwa w jednym. Co szczególnie ciekawe, pistacje można stosować nawet jako wieczorną przekąskę. Wielu diabetyków ma problem ze skokami cukru w nocy i podwyższonym poziomem rano. Badania pokazują, że jedzenie pistacji wieczorem sprawia, że poranne wyniki stają się stabilniejsze. Dzieje się tak dlatego, że spowalniają one procesy trawienia i wchłaniania węglowodanów, a także stabilizują poziom energii podczas snu. Innymi słowy, kładzie się spać, a pistacje pracują za ciebie całą noc, chroniąc organizm przed nagłymi skokami i spadkami cukru. Kolejna zaleta. Pistacje są bardzo sycące, a przy tym mniej kaloryczne niż inne orzechy. W trzydziestu gramach jest zaledwie około sto pięćdziesiąt kalorii, ale za to mnóstwo białka, błonnika i zdrowych tłuszczów. To sprawia, że na długo dają uczucie sytości, zmniejszają apetyt na słodycze i zapobiegają przejadaniu się. Dla osób walczących z nadwagą pistacje stają się prawdziwym ratunkiem. Jesz smaczny produkt, cieszy się intensywnym smakiem i jednocześnie wspierasz proces redukcji masy ciała. Dodatkowo pistacje są bogate w witaminy z grupy B, które są niezbędne dla układu nerwowego. Cukrzycy często towarzyszą powikłania, takie jak neuropatia, powodująca drętwienia i bóle kończyn. Witaminy z grupy B wspierają komórki nerwowe, przyspieszają ich regenerację i pomagają organizmowi radzić sobie ze skutkami wysokiego poziomu cukru. W ten sposób pistacje działają nie tylko na poziom glukozy, ale też na głębokie mechanizmy zdrowia, chroniąc to, co w cukrzycy cierpi jako pierwsze. Nie można też zapomnieć o aspekcie psychologicznym. W przeciwieństwie do wielu innych zdrowych produktów, pistacje kojarzą się z przyjemnością. Sam proces ich łuskania sprawia, że jesz wolniej, naprawdę delektujesz się posiłkiem i unikasz przejadania.
Badania pokazują, że osoby jedzące pistacje w łupinach spożywają mniej kalorii niż te, które jedzą je już obrane. To mały sekret kontroli wagi, który działa niepostrzeżenie. W rezultacie pistacje okazują się niezwykłymi zielonymi orzeszkami, ale wielofunkcyjnym narzędziem zdrowia. Regulują poziom cukru, zmniejszają stan zapalny, chronią serce, wspierają układ nerwowy i ułatwiają kontrolę masy ciała. Dodawaj je do sałatek, koktajli, deserów, jedz jako przekąskę czy wieczorny rytuał, a różnicę poczujesz już po kilku tygodniach. Pistacje to przykład, jak mały, dostępny produkt może dać ogromne zmiany w organizmie. Działają cicho, bez rozgłosu, ale ich efekt kumuluje się dzień po dniu, miesiąc po miesiącu. Dlatego jeśli chcesz mieć stabilniejsze poranne wyniki, mniej zmęczenia, mniej stanów zapalnych i więcej energii, nie lekceważ tych zielonych skarbów. Zacznij od małej garści dziennie, a bardzo szybko staną się twoim niezawodnym sprzymierzeńcem w walce o zdrowie i kontrolę cukrzycy. Orzech dwa. Orzech laskowy. Ten orzech większość osób kojarzy z tabliczkami czekolady i słodyczami, ale mało kto zdaje sobie sprawę, że w czystej postaci potrafi działać cuda w organizmie, szczególnie jeśli chodzi o kontrolę poziomu cukru i walkę z insulinoopornością. Orzech laskowy to prawdziwa skarbnica cennych składników, a jego główna siła tkwi w unikalnym składzie tłuszczów. Zawiera on ogromne ilości jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, tych samych zdrowych tłuszczów, którymi tak słynie oliwa z oliwek. To właśnie one sprawiają, że dieta śródziemnomorska jest jedną z najzdrowszych na świecie i to one pomagają komórkom lepiej przyswajać glukozę, zamieniając ją w energię zamiast zostawiać w krwiobiegu, gdzie powoduje groźne skoki i komplikacje. Co to oznacza w praktyce? Kiedy w diecie regularnie pojawia się orzech laskowy, komórki zaczynają chętniej reagować na insulinę. Glukoza nie odkłada się we krwi w niebezpiecznych ilościach, ale szybko przenika do wnętrza komórek i jest wykorzystywana do produkcji energii. Dzięki temu zamiast zmęczenia i senności po posiłku odczuwasz przypływ sił, a poziom cukru pozostaje stabilny. Wiele badań pokazuje, że włączenie orzecha laskowego do codziennej diety pomaga obniżyć poziom cukru na czczo i poprawia wskaźnik H B A jeden C, główny marker długoterminowej kontroli cukrzycy. Ponadto orzech laskowy jest bogaty w błonnik, który również odgrywa ogromną rolę w spowalnianiu wchłaniania węglowodanów. Działa jak amortyzator dla cukru, łagodząc skoki i pomagając organizmowi unikać nagłych wzrostów. Co więcej, zawiera roślinne białko, które wspiera mięśnie i zapewnia dłuższe uczucie sytości. W efekcie jesz mniej zbędnych kalorii, a waga, jeden z kluczowych czynników cukrzycy, staje się łatwiejsza do utrzymania pod kontrolą. Ale orzech laskowy jest korzystny nie tylko dla cukru.
Jednonienasycone tłuszcze w jego składzie aktywnie chronią serce i naczynia. Obniżają poziom złego cholesterolu, podnoszą poziom dobrego, wzmacniają ściany naczyń i poprawiają elastyczność tętnic. To szczególnie istotne, bo cukrzyca zawsze wiąże się z podwyższonym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Tym samym orzech laskowy to podwójne uderzenie, stabilizuje cukier i jednocześnie chroni serce. Kolejny sekret orzecha laskowego to jego antyoksydanty. Jest bogaty w witaminę E, która działa jak potężna tarcza przeciwko stresowi oksydacyjnemu. Dla diabetyka to krytycznie ważne, bo wysoki poziom cukru nieustannie uszkadza komórki, wywołuje stany zapalne i przyspiesza procesy starzenia. Witamina E spowalnia niszczenie tkanek, chroni układ nerwowy, a nawet pomaga skórze zachować jędrność i zdrowy wygląd. Nic dziwnego, że orzech laskowy często nazywany jest orzechem piękna i długowieczności. Zastosowanie orzecha laskowego w praktyce jest niezwykle proste. Możesz jeść go w czystej postaci jako przekąskę, dodawać do porannej owsianki, używać smoothie albo posypywać nim sałatki. Wystarczy garść dziennie, aby radykalnie zmienić sytuację. Zamiast skoków cukru, stabilność, zamiast chronicznego zmęczenia, energia, zamiast ryzyka powikłań, ochrona organizmu na poziomie komórkowym. A teraz wyobraź sobie długofalowe efekty. Już po kilku tygodniach regularnego spożywania orzecha laskowego zauważysz, że poziom cukru jest bardziej wyrównany, nastrój stabilniejszy, a energia utrzymuje się dłużej w ciągu dnia. Po kilku miesiącach pokażą to również wyniki badań, spadnie cholesterol, poprawi się wrażliwość na insulinę, a waga zacznie spadać w naturalny sposób. Orzech laskowy będzie działał na twoją korzyść codziennie, po cichu, bez tabletek i skutków ubocznych. I jeszcze jedna cecha, która czyni go wyjątkowym, doskonale łączy się z innymi orzechami z listy przeciwko cukrzycy. W duecie z migdałem i orzechem włoskim wzmacnia ich działanie, a w połączeniu z pistacjami pomaga poprawić nocne wyniki poziomu cukru. To oznacza, że można go śmiało dodawać do mieszanek orzechowych i stosować jako część pełnej strategii żywieniowej. Orzech laskowy to nie tylko orzech do deserów. To naturalny środek, który pomaga organizmowi odzyskać wrażliwość na insulinę, wspiera serce, chroni nerwy i odmładza ciało. Jeśli chcesz nie tylko kontrolować cukrzycę, ale też żyć dłużej, energiczniej i z lepszą jakością życia, orzech laskowy powinien stać się twoim codziennym sprzymierzeńcem. Jedna garść dziennie, a twój organizm podziękuje ci za to. Orzech jeden. Nerkowiec. Oto dotarliśmy do najważniejszego, do orzecha, który najczęściej bywa niedoceniany, a nawet omijany, uważany jedynie za smaczną przekąskę albo zbyt kaloryczny przysmak. Tymczasem to właśnie nerkowiec kryje w sobie niesamowity potencjał zdrowotny, szczególnie dla osób zmagających się z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym.
Na pierwszy rzut oka to tylko kremowy, delikatny orzeszek, który dodaje się do deserów, sosów czy mieszanek orzechowych. Ale jeśli spojrzeć głębiej, staje się jasne, nerkowiec to prawdziwy, naturalny sprzymierzeniec w walce z zaburzeniami metabolizmu cukru, stanami zapalnymi i insulinoopornością. A wszystko to dzięki unikalnemu połączeniu składników, które działają na wielu poziomach jednocześnie. Zacznijmy od najważniejszego. Nerkowce zawierają szczególne związki bioaktywne, które zwiększają wrażliwość komórek na insulinę. Oznacza to, że komórki lepiej słyszą sygnały insuliny, a glukoza szybciej opuszcza krew i trafia do wnętrza komórek, gdzie zamienia się w energię. To właśnie ta cecha czyni nerkowce tak wartościowymi dla diabetyków. Bo główny problem cukrzycy typu dwa i stanu przedcukrzycowego to nie brak cukru ani nawet nie zawsze brak insuliny, lecz to, że komórki nie chcą jej przepuszczać. Nerkowiec pomaga rozwiązać ten problem, jakby naoliwiał mechanizm zamka, który długo zacinał się i nie działał. Ale nie tylko insulina korzysta z działania nerkowców. Te orzechy są bogate w magnez, minerał odgrywający ogromną rolę w dziesiątkach procesów organizmu. Pomaga mięśniom się rozluźniać, układowi nerwowemu działać spokojnie i stabilnie, ale co najważniejsze, jest niezbędny do prawidłowego wykorzystania cukru. Osoby z niedoborem magnezu częściej cierpią na wahania poziomu cukru i silniejszą insulinooporność. Garść nerkowców dziennie może uzupełnić część tego zapotrzebowania i stopniowo poprawić metabolizm. Nie można zapominać, że nerkowce są także źródłem białka roślinnego. Białka są potrzebne nie tylko do regeneracji mięśni, ale również do utrzymania długotrwałego uczucia sytości. To kluczowy element dla osób z cukrzycą. Im dłużej czuje się najedzony, tym mniejsze ryzyko, że sięgniesz po słodycze albo szybkie węglowodany, które wywołują groźne skoki cukru. W ten sposób nerkowiec działa podwójnie, pomaga regulować glukozę i zapobiega przejadaniu się. Kolejny aspekt to stany zapalne. Wysoki poziom cukru we krwi nieuchronnie wywołuje mikrozapalenia w organizmie. To one niszczą naczynia, zakończenia nerwowe i organy wewnętrzne, przyspieszają starzenie i zwiększają ryzyko powikłań, od problemów ze wzrokiem aż po zawały. Nerkowce zawierają substancje o działaniu przeciwzapalnym, które gaszą ten ukryty pożar wewnątrz organizmu. W efekcie spowalnia się degradacja tkanek, poprawia ogólne samopoczucie, a organizm dostaje szansę na regenerację. Korzyści praktyczne z jedzenia nerkowców widać bardzo szybko. Wielu ludzi zauważa, że jeśli zje się je wieczorem jako lekką przekąskę, to poranne wyniki poziomu cukru są stabilniejsze. Wszystko dlatego, że białka i tłuszcze zawarte w nerkowcach spowalniają proces wchłaniania węglowodanów i nie pozwalają cukrowi gwałtownie wzrosnąć w nocy. To szczególnie ważne dla osób cierpiących na tak zwane Fenomen poranny, gdzie cukier na czczo jest zbyt wysoki. Trzeba jednak pamiętać, że nerkowce to orzech bardzo odżywczy i należy je spożywać z umiarem. dwadzieścia pięć do trzydziestu gramów dziennie wystarczy, by otrzymać wszystkie korzyści zdrowotne bez nadmiaru kalorii. Właśnie w tej równowadze tkwi ich siła. Przy odpowiednim podejściu nerkowiec przestaje być winowajcą przejadania, a staje się potężnym narzędziem zdrowia. Nerkowce są również niezwykle wszechstronne. Można je jeść na surowo, lekko podprażone, dodawać do sałatek, koktajli, jogurtów, a nawet przygotowywać z nich kremowe sosy i pasty. Doskonale zastępują mniej zdrowe przekąski i łatwo wpasowują się w codzienny jadłospis. W przeciwieństwie do wielu zdrowych produktów, nerkowce nie wymagają długich przygotowań, a ich smak cieszy i dorosłych, i dzieci. I wreszcie, najbardziej inspirujące są długoterminowe efekty. Przy regularnym spożywaniu nerkowców obniża się poziom cukru, zmniejsza się apetyt na słodycze, poprawia się praca serca i naczyń, a energia staje się stabilniejsza. Po kilku tygodniach czuje się bardziej rzeźko, a po kilku miesiącach widać to także w badaniach. Poziom cukru na czczo zbliża się do normy, spadają markery stanu zapalnego i poprawia się profil lipidowy krwi. Dlatego nerkowiec to wcale nie fanaberia. To produkt, który przy prawidłowym stosowaniu może stać się potężnym narzędziem w walce z cukrzycą. Łączy w sobie smak, wartości odżywcze i efekt leczniczy. Kremowy, delikatny, dostępny i niezwykle skuteczny, potrafi odmienić życie osób, które chcą kontrolować poziom cukru i zachować zdrowie na długie lata. Jedna garść nerkowców dziennie i nie tylko delektujesz się smakiem, ale robisz krok ku nowemu, stabilniejszemu i zdrowszemu życiu. Oto twoje zadanie. I jest ono tak proste, że nie będziesz mieć żadnego usprawiedliwienia, aby nie zacząć już dziś. W ciągu najbliższych siedmiu dni wybierz tylko jeden z tych orzechów i uczynij go obowiązkową częścią swojego codziennego jadłospisu. Nieważne, czy będzie to garść migdałów rano, kilka pistacji wieczorem, czy para orzechów włoskich w sałatce, najważniejsze, by stało się to twoją osobistą zasadą, od której nie ma odstępstw. Traktuj to jak ważne spotkanie z samym sobą, którego nie można odwołać, przełożyć ani zapomnieć. Przygotuj orzechy wcześniej, trzymaj je pod ręką w domu, w pracy czy samochodzie, aby żaden dzień nie minął bez tej nowej rutyny. I teraz chcę, abyś obserwował, jak zmienia się twoje samopoczucie. Zwróć uwagę na poranne wyniki poziomu cukru, na to, jak stabilnie czujesz się w ciągu dnia, czy zniknęły nagłe spadki energii i ciężkość po posiłkach. Zauważ, jak stopniowo zmienia się twój nastrój, ile masz sił na codzienne obowiązki, jak poprawia się koncentracja. Być może już po kilku dniach zauważysz, że poranki stały się spokojniejsze i lżejsze. Po paru dniach, że dzienne wahania cukru są słabsze. A po tygodniu będziesz mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć różnicę. Więcej energii, mniej zmęczenia, mniejszą ochotę na słodycze.
I chcę, abyś napisał o tym w komentarzach pod tym filmem. Podziel się swoimi rezultatami. To nie tylko pomoże Ci utrwalić nowy nawyk, ale także zainspiruje innych. Tysiące ludzi właśnie teraz szuka prostego i dostępnego rozwiązania w walce z insulinoopornością, a Twoje doświadczenie może stać się dla nich tą iskrą, która odmieni ich życie. Pamiętaj, że to naturalny i prosty krok. Nie potrzebujesz drogich tabletek, skomplikowanych diet ani niekończących się ograniczeń. Wszystko, czego trzeba, to dodać jeden orzech do swojej rutyny. Jeden orzech dziennie może być początkiem ogromnych zmian. To tak proste, że każdy sobie z tym poradzi. Ale właśnie w tej prostocie tkwi siła, regularność i dyscyplina przynoszą efekty, których żadna magiczna tabletka nie zapewni. I jeszcze jedna prośba, udostępnij ten film komuś, kto naprawdę tego potrzebuje. Być może masz przyjaciela, sąsiada albo kolegę z pracy, który jest już zmęczony walką z cukrem i stracił nadzieję. Wyślij mu ten materiał, a podarujesz coś, co może na zawsze odmienić jego zdrowie. I oczywiście nie zapomnij kliknąć lubię to już teraz i zasubskrybować kanał. Bo już w kolejnym filmie opowiem o trzech tak zwanych zdrowych produktach, które w rzeczywistości potajemnie pogarszają cukrzycę. I gwarantuję, że przynajmniej jeden z nich jadłeś w tym tygodniu. To będzie szokujące odkrycie i po nim nigdy już nie spojrzysz na swoje jedzenie tak, jak dotąd. Nie przegap tego, ta wiedza może stać się twoim ratunkiem.